Halo, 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 cześć, witajcie kochani, z tej strony Roit, a to kolejny odcinek naszej seryjeczki z Isaaczka. No i dzisiaj gramy sobie jako zwykła Lily w Greedier Mode'a, ponieważ, no, wstyd się przyznać, ale znowu zaspałem. Jest naprawdę późna godzina, zaraz wychodzę, ten ostatni grafikowy dzień do mojej pracy. Ale nie chcę was zostawiać bez odcinka, dlatego jestem z wami, nagrywam. I dostałem takie cholerstwo, że mam ochotę to zresetować, bo ja potrzebuję tego pierwszego ładunku do naszej dalszej egzystencji. No i Crackjack jest już czymś o wiele bardziej pożytecznym. Dostaliśmy Pulse Worma, czyli albo nasze Tearsy będą miały fajny hitbox, albo nie. Liczymy na to, że dostaniemy tu jakiś losowy kluczyk, który będziemy mogli użyć w płatnym Treasure Roomie, żebyśmy mogli tam sobie jakieś cuda na kiju jeszcze zrobić. Ale na ten moment, mając tylko jedną monetę, to my raczej w klucz nie zainwestujemy i raczej on się dalej już nie trafi. Serduszko, blank card, no nie ma opcji, żeby 2 plus 2 dało nam 8 w tym momencie. No ale skoro już udało mi się odpalić nagrywanie, to kim ja bym był, gdybym się nie zapytał, kochani, jak wam weekendzik mija? Bo wy ten weekendzik teraz przynajmniej macie, ja dopiero weekend zacznę sobie od dnia jutrzejszego, czyli od dnia, gdzie przeważnie dla was pokazuje się SCP The Endurance. I w tym tygodniu nie będzie inaczej, czwarta noc, tam piąta już będzie na nas czekała i na pewno damy sobie tym razem radę z naszym panem doktorkiem. Taką przynajmniej mam nadzieję. No i jeszcze jedną prośbę do was będę miał, taką malutką, z racji, iż dobijamy tutaj nasz wspaniały próg powoli 900 subskrypcji, a co za tym idzie, zaraz będzie ich też 1000. To jeśli wam się ten odcinek spodobał, to możecie zostawić po sobie łapkę w górę, komentarz i suba na kanale, a żeby kanalik dalej leciał i rozwijał się w tak ogromnym tempie, w jakim rozwija się do tej pory. A na razie ten run nie zapowiada się jakoś mega dobry. Z tego co widzę, dostajemy bardzo szybkie bęcki od każdego możliwego przeciwnika. Mam nadzieję, że bossowie trafią się jacyś chociaż mega prości, albo dostaniemy jakiś potężny item z naszego Treasure Roomu, z którego na pewno będę chciał wynieść chociaż jednego damage upa albo tears upa. Naszym celem na dzisiaj są Angel Roomy, także też trasa przed nami całkiem, całkiem zacna. Ostatnia fala tu będzie przed nami jeszcze z bardzo, bardzo nieprzyjemnymi przeciwnikami. Nienawidzę na nich walczyć. Na czerwonego kupa też nie walczy się całkiem przyjemnie. Więc mam nadzieję, że nie będę musiał anulować swojej armii, żeby gdzieś tu się przebijać dalej. Po prostu unikajmy czego możemy, niech tutaj nasza... Czy was jest teraz dwóch? No ta gra mnie nienawidzi i to z całego serca. Mam nadzieję, że walka chociaż Devil Roomowa, jeśli do niej dożyjemy, bo to też nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać, że będzie dla nas po prostu tą prostszą walką, że dostaniemy tam jakiś, nie wiem, Larych, którzy są bossami segmentowymi i bardzo szybko gdzieś przy nas padną.
To by było takie moje małe, wspaniałe marzenie, żeby po prostu przeżyć to pierwsze piętro i dostać na drugim coś o wiele, o wiele ciekawszego. No i dostaliśmy coś o wiele ciekawszego. Do Devil Roomu oczywiście nie wchodzimy, no nie byłbym sobą, gdybym tam wszedł teraz, gdy mówiłem, że tam nie mam zamiaru wchodzić. Breakfast za 7 mogę wziąć. My tego zdrowia nie mamy za wiele, no jest Growth Hormones, bierzemy oczywiście, to jest item, który mega nam zwiększy zadawane obrażenia. Lil Hunt. Familiar, którego będę mógł dublować i przez to pozwalać sobie dalej przebijać się przez przeciwników. No na pewno sobie to wezmę, za familiarami przepadam. Fajnie byłoby dostać Car Battery albo coś, czym będziemy ładować sobie nasz item aktywny na bieżąco. No ale wiadomo, nie wszystko można mieć, czasem są to po prostu marzenia ściętej głowy. Pierwszy Treasure Room ma dla nas Marrow, czyli kolejnego Health Upa. Niech będzie i tak, tego zdrówka mamy już naprawdę sporo. Nadal chciałbym mieć go więcej, ale jest już na całkiem, całkiem dobrych ilościach. Dzięki temu możemy wejść też do Curse Roomu, dostać I'm Drowsy, dostać Wrench Upa i dostać Lockdowna. Mam nadzieję, że chociaż dostaniemy jakąś głupią monetę z tego ogniska. No niestety nie, a byłoby naprawdę miło. W takim razie idziemy się wyregenerować. Odpalamy dublowanie naszych familiarów, no i zaczynamy akcję przebijania się przez przeciwników. Tylko po to, żeby pozbyć się ich w jak największych ilościach, żeby nam cholery małe krzywdy nie robiły. Im więcej sobie Lil Huntów gdzieś tutaj pospawnimy po drodze, tym też lepiej dla nas. No nasze Lil Hunciki na pewno będą sobie lepiej radziły z grzybami niż ja sobie daję radę, bo uwaga, spoiler, nie daję sobie z nimi radę. Te hunty jak dobrze mi z tymi muchami pomagają, to jest szok. No przeciwników mamy coraz więcej do walki z nimi. Więc te rany też nie będą coraz prostsze, te piętra będą wręcz przeciwnie, coraz trudniejsze i powątpiewam, że będziemy sobie tak idealnie dawać ze wszystkim radę. No ale zaraz dostaniemy pierwszy Angel Room, czyli piętro, gdzie już naprawdę... Piętro. Pokój, gdzie już naprawdę mega dobre itemy możemy dostać. Bo na razie te itemy poza Growth Hormones no nie należą do itemów pierwszej świeżości. Są to itemy bardzo, bardzo średnie, których inwestowanie nie jest aż tak opłacalne. Więc liczę na to, że gra mi to jeszcze zrekompensuje i da mi takie itemy, które pokażą mi, że gra mnie jeszcze lubi, że jeszcze to ma sens. Na pewno walka z bossem powinna w tym momencie przebiec całkiem pomyślnie i wydaje mi się, że dość mocno po mojej myśli jednak to będzie robione. Mając tylu Lil Huntów, to pojedynci silniejsi przeciwnicy będą padać w tempie ekspresowym. No bardziej martwię się już o tą główną walkę z bossem, gdzie z Greedierem nie będziemy mieli 50 milionów wojowników, którzy będą z nami walczyli, tak? Bardziej będzie skupiało się na tym, że mamy dwa hunty i radź sobie ile chcesz. Ale mamy Angel Room. W Angel Roomie mamy Aurę damage'a i mamy Slow down enemies and projectile. Cenzor czy monstrancja? Ja chyba jako Lilith wolałbym monstrancję, bo brakuje nam tego damage'a, jeśli przeciwnik już do nas się dostanie. A tutaj co? Bierzemy kluczyk. Idziemy do Treasure Roomu oczywiście. W Treasure Roomie Piercing Tearsy, bardzo dobra statystyka dla nas. Brakowało mi czegoś takiego, żeby się przez przeciwników przebijać. No bomb nie będę kupował, więc idziemy bezpośrednio na piętro trzecie z planetarium? Nie, ze zbagowanym modem, który trzeba będzie wyłączyć. I jeszcze Dinner, czyli kolejny Helvapik. Nie chcę już ich dostawać, ja naprawdę chciałbym dostać coś ciekawszego. Ale dobra, koniec o grze, czas chwilę pogadać o tym, co się działo ostatnio u mnie, bo zadziało się kilka całkiem ciekawych rzeczy. Między innymi udało mi się osiągnąć mój niezamierzony, ale bardzo ambitny cel uśnięcia w pracy. Nie wiem, jak to się stało. To jest na moje wytłumaczenie. Powiem, że dzień w pracy był naprawdę nudny, a ja stwierdziłem, że no na chwilę zamknę oczy. Obudziłem się po pół godzinie, nie wiedząc, w jakiej rzeczywistości się znajduję. A więc było zabawnie. Jezu, w końcu dobry item jakiś, cudownie. Ale się wyspałem, odpocząłem troszeczkę, więc chyba jest dobrze. Mam nadzieję, że nikt się na mnie za to nie obraził, bo menadżer ani nikt inny z wyżej postawionych osób mnie nie zlokalizowali. Inaczej, zlokalizowali. Ja zostałem przy swoim biurku. Także to i na siedząco z otwartymi oczami, po prostu mój przyboczny, że tak go mogę nazwać, szturchnął mnie kilka razy po ramieniu i zapytał: Eryk, śpisz, bo tak nie kontaktujesz od jakiegoś czasu. Ja mu bardzo mocno podziękowałem za to, że mnie obudził, bo no, nie wypadałoby spać w pracy i jakoś tak, nie wiem, liderować po śpiącemu. Więc ja tutaj bardzo dziękuję z góry osobom, które mnie obudziły w pracy. Mam nadzieję, że będę wyspany w dniu dzisiejszym, bo czuję się o wiele lepiej, ale te nocki bardzo źle na mnie działają i no i nie lubię na te nocki pracować. Zdecydowanie bardziej wolę zmianę dzienną, gdzie już mogę się, no nie wiem, wysypiać na przykład i czuć się o wiele lepiej też na przykład. Pierwsza walka z bossem, dobra. Ja straciłem już dwa serduszka zdrowia, co jest ze mną nie tak? Ja mam coraz lepsze item, a odnoszę wrażenie, że radzę sobie coraz gorzej. Dwóch jeźdźców apokalipsy za to mamy na głowie. Jak go zabijemy, to mam nadzieję, że walka z Devil Angel Roomem będzie o wiele prostsza, no i zdecydowanie mam nadzieję na to, że dostaniemy Angel, a nie Devil Room.
Bo niestety jest też szansa, żeby dostać ten Devil Room, to jest szansa 50-50. My nie wysadziliśmy statuły anielskiej, więc możemy radzić sobie zdecydowanie gorzej, niż ustawa przewiduje. No ty dziadu, ty umieraj w końcu, ja wiem, że ty lubisz żyć, że masz dużo zdrowia. Ale bosika tu mamy takiego, że to będzie kompromitacja dla niego. No patrzcie, on w jednej fali umiera. Tak jak strzelałem, Devil Room nam się trafi. Z Lichem i z Horsemanami, czyli to jest tak dobre, tak wszystko dobre na Lilith, że i ja pierdzielę, a ja nie mam serduszek, żeby tą Lilith jakoś sobie po Health Downie jeszcze zboostować. Co, ja bym sobie kupił z jednego Soulhearta na pewno. Porolował troszeczkę. Chociaż jeden raz niech się to uda. Nie udało się, to mówi się trudno, mnie nie stać teraz na przegrywanie. Pójdziemy sobie piętro niżej, już na Womb. Ja nadal nie czuję, żebym miał jakieś rewelacyjne combo. Mauzoleum nam się trafiło i dalej zbugowane planetarium. Dawać mi binki. Ja potrzebuję Tears Upa razem z Soul Heartem chociaż jednym. Stąd, po pierwsze, dawać mi kluczyk. Po drugie, pierwsza rolka niech wleci. Druga rolka niech wleci. Ja chcę wiedzieć, na czym stoję. I stoję na My Reflection. Bardzo dobry item, który daje damage upa. Ja tego damage upa będę potrzebował. Forever Alone natomiast nie będę chciał. Zdecydowanie wolę relika, który mam nadzieję, że na tym trybie zadziała, a nie będzie się bugował jak powalony. Dobra, tutaj trzeba mieć umiejętność rozróżniania, kto jest twoim przyjacielem, a kto jest twoim wrogiem, bo widzę, że bardzo dużo przeciwników, którzy są moimi przeciwnikami, się tu gdzieś pojawia po drodze. Dostałem Lil Abadonka dostałem, ej. Pytka sprawa, możemy sobie naprawdę ładnie tu gdzieś zacząć radzić. Bo mamy sojusznika, który będzie strzelał mini Voidem. Mało of the Voidem. Ale za to straciłem wszystkie moje Soul Hearty, więc tutaj nie ma co czegoś ambitniejszego po mnie się spodziewać. Widzę, że te walki po prostu nie będą szły w dobrą stronę. Oj, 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 no boję się, boję się o to, co tu będzie na mnie czekało. Kilka Soul Heartów gdzieś tutaj wydropiło po drodze, ale ja nadal nie jestem postacią, która jest najsilniejsza w swoim rodzaju, w swoim gatunku. My po prostu na razie skupiamy się na tym, żeby zabijać tych przeciwników i jakoś sobie z nimi radzić, mimo że nadal nie mam żadnego rewelacyjnego przedmiotu. To reliki będą działać tutaj całkiem sprawnie. Ja gdzieś się mogę zastawić, prawda? Lil Hunty powinny sobie z Syreną poradzić, chyba że mi je zabierze. Co nie będzie takie miłe.
Kolejna syrena? Really? Nie lubię walczyć na syrenę. Jest to bardzo upierdliwy boss, który zaczyna mi zabierać moje wszystkie tutaj moich wszystkich wojowników na swoją stronę. A więc chciałbym zabić chociaż syrenę raz i potem zająć się syreną 2. Syrena raz łącznie z syreną 2 padła. My możemy te czaszki porozwalać, jak będzie nam się bardzo nudziło. 26 monet. 27 w tym momencie. Tutaj walka, oj, też z bardzo irytującym przeciwnikiem, bo te maski nie należą do wojowników najprzyjemniejszych. Zwłaszcza te z mauzoleum. No nie przepadam za typiarzami. To serce widzę, że bardzo lubi się gdzieś do mnie przyciągać, więc trzeba byłoby się nim zająć w taki sposób, żeby już nie wstało, jeśli damy radę je oczywiście pokonać. Ożywianie maski, no oczywiście, czego innego mógłbym się tu spodziewać. I kolejny Devil Room, bo czemu by nie. Sacrificial Dagger nie interesuje mnie ni cholery. Guppy's Paw zresztą tak samo. No mówi się trudno, idzie się dalej. Tutaj nas stać na damage upa. Range multiplier, damage up, shot, speed up. A tutaj tears up. Ja bym wziął My Reflection, damage up zawsze się przyda. Przynajmniej mam nadzieję, że nie popełniłem żadnego głupiego błędu w tym momencie. I nie zlinczujecie mnie w komentarzach za to, że mogłem zagrać w zupełności, zupełnie, zupełnie inaczej. Godzina 15:03, my jesteśmy dopiero gdzieś w połowie drogi, a mi się no stosunkowo dość mocno śpieszy do pracy i znowu zbugowany modzik. Wspaniale, ja bym wziął item na dole. I tak, i tak dostałem health upa, więc nic się tutaj nie zmieniło. Zdrówka mamy całkiem sporo, z tego się naprawdę, naprawdę cieszę. Nie cieszę się natomiast z tego, że tu w ogóle nie ma itemów, które by mnie interesowały. Jest Dolly. Dolly to bardzo dobry item, z Dolly będziemy się cieszyć, z Dolly będziemy się bawić. Z Triple Shotem zresztą podobnie. Odpalamy tutaj naszą armię wojowników ninja. Dostaliśmy kolejnego Soul Hearta, także reliki będą ze sobą tutaj współpracowały, będą gdzieś kooperowały, żeby uczynić nas silniejszymi. Nasze... Co? Nasze zawracające pociski są całkiem niezłe. Bo możemy sobie pozwolić na całkiem przyjemne niszczenie obecnych przeciwników. Lil Abaddon nie wiem, czy będzie taki użyteczny, bo to jest jednostka bardziej blisko dystansowa, ale jeśli coś do nas podejdzie, to na pewno możemy się pochwalić dość dużym damage outputem w to wszystko. A reliki będą mnie tutaj regularnie zaopatrywać w brakujące serduszka.
Byle tych przeciwników nie było zbyt wiele, zbyt silnych. Jak damy sobie na luzie radę ze wszystkim, co gdzieś tutaj będzie nam towarzyszyło w naszej drodze zwanej życiem, to na pewno będzie przyjemnie. Dobra, bierzemy wszystkie, tylko 9 monet i zaczynamy falę bossową, czyli takie standardziki na razie przechodzą nam przez głowę. Pierwszy bosik padł, drugi padł, my dostaliśmy to, o czym marzyliśmy, czyli dostaliśmy nasz Angel Room Soul Hearta. Kolejne 9 monet, chociaż tyle, że te monety się tak szybko nie kończą. Nie powinienem tego teraz odpalać. Powinienem sobie zachować ten ładunek, no ale mówi się trudno, dostałem w końcu Angel Room, na którym mi zależało. Stigmata, troszkę damage upa, troszkę health upa. No niech będzie, gro, niech będzie. Doli w takim razie, no kupię. Kupię to Doli, bo jest to dobry item. Zwiększy mi tearsy ile tylko się da, zwiększy mi wszystko ile tylko się da. Ale przed nami już teraz tylko chyba The Shop. No właśnie. Ostatnie pomieszczenie, gdzie mogę się jeszcze jakoś wzmocnić, dostając nic ciekawego. Boli, boli, strasznie boli. I jeszcze minibossa dostałem jako... Dwóch minibossów dostałem jako przeciwników, no cudownie, koledzy. Żebym ja musiał z wami tak się tutaj użerać, to no kto by pomyślał, że my koledzy, a tak będziecie mnie traktować. Przeżyjemy, no to jest akurat pewne, że zdrówka raczej na nich nie stracę. A nawet jak stracę, to relik. Nie relik, tylko relik na pewno mi w tym pomoże. Mamy nasz item z moda na alternatywnych horsemenów. Ale ja nadal się przebijam tutaj przez naszych dziadygów wspaniałych. Oczywiście Maw of the Void delikatnie używając. Spinka nie do końca jest to item, który bym chciał. Na razie idziemy w takim razie zacząć tutaj sobie te zwykłe fale. Bez zdablowanych jednostek może być z tym dosyć ciężko. Więc muszę pamiętać, żeby przeoszczędzić na tyle pieniędzy, żeby mieć na co? Gubię nazwę. Na następne piętro chociaż jednego dubla. Serduszka wypadałoby tutaj porozwalać i w sumie wszystko, co jakąś egzystencję tu prowadzi. Bo przestaje tu być miło. Mimo że powoli gromadzę już sobie armię, która będzie w stanie jakoś tutaj doprowadzić mnie do wygranej, to przestaje tu być już tak miło, cudownie, wspaniale i kolorowo, jeśli kiedykolwiek oczywiście było. Po prostu przeciwników jest na tyle dużo, że trzeba sobie jakoś w tym życiu radzić, a ty jeszcze plujesz naszymi kolegami tutaj nam w twarz. Ja lubię tych naszych mięsnych kolegów, więc proszę zostawić ich w spokoju. No i panowie, wypadałoby się otworzyć na światło dzienne. Albo jak to jeden z widzów do nich mówi zawsze, jak mi tam tłumaczył, że pora otworzyć się na nowe możliwości.
No jeszcze jeden, jeszcze jeden i poproszę o fajny Angel Room. Ja tu nie mogę wejść nawet. Widać, że się zbugowało i tak potężnie. Dziękuję, Reliku, za Soulhearta, będzie naprawdę miło z tobą współpracować dalej. Tutaj został co? Jeden mini bossik tylko, raczej go pokonamy. Z drugim bossikiem jest boss, którego nienawidzę z całego serca, ale wszystkie monety na nim gdzieś trzeba będzie wydać. Szkoda, że nie mogę gdzieś bliżej niego podprowadzić moich abadonków wspaniałych, żeby mogli sobie współpracować. Pajęczarzom mówimy oczywiście nie. I dostajemy walkę o Devil Room, w której jest... Hej, easy walka, kochani, no to będzie jedna z prostszych walk, z jakiej brałem udział. Dostaliśmy Angel Room z Eden Soul, które w tym momencie nic nam nie da, albo Blood of the Martyr z damage upem. To jest bardzo ładnym damage upem, żeby nie było. Co jeszcze z raz sobie pozwolę zrolować. Dostanę Body in a Box. Zwiększy nam damage na pewno. Więc weźmy to Body in a Box. Weźmy sobie jeden kluczyk, bo na tyle mnie stać. No z naszym Body in a Box myślę, że podwojonym damy sobie radę gdzieś tam na bossach. Jeszcze jakbyśmy w skrzynce jakiegoś familiara dostali, to byłbym przeszczęśliwy. Dostaliśmy za to 3 monety i bombę, jakby to w czymś nam miało pomóc. Gro, to nie pomaga. A Greedier sam się nie pokona, no trzeba tego checkmarka sobie zrobić. Mark checka, checkmarka, checklista, o, nie wiem, jak to inaczej nazwać. Dublujemy sobie stworki. Nie mamy ich za wiele, ale mamy jakąś tam możliwość zadawania dodatkowych obrażeń przeciwnikom. Nienawidzę tych bomb, bo nigdy nie wiem, jak dobrze ich unikać. Piąteczka, Head of the Keeper, Steam Sale, no to są same itemy w tym momencie, nie wiem dlaczego. A ta walka nie jest taka przyjemna, jak mogłaby się wydawać, bo damage'a to my nie mamy za wiele. Tutaj naprawdę bardziej walkę o przetrwanie prowadzimy, niż walkę o to, żeby wygrać. Najwięcej pomocy robią nam nasze Lil Hunty, które tam się w niego wgryzają i zadają mu jak największe obrażenia. I myślę, że dzięki nim samego Greeda możemy zrobić, nie tracąc za wiele zdrowia. Ale, no to już wszystko inne, no będzie raczej zagrożeniem w dość dużym stopniu. Sam Greedier już może nam troszeczkę krwi napsuć. A ty, żebyś jak najmniej kluczyków nam wyspełnił, bo to będzie bardzo irytujące, jak ty będziesz tutaj nam samych swoich towarzyszy podróży wypuszczał, od których ja nie mam jakiejś mocnej obrony. Inaczej, mam to pole, które mnie broni naokoło i to jest naprawdę spoko pole.
Ale nie mam żadnej możliwości, żeby jakoś mocniej sobie z wami poradzić, a Greediera wypadałoby, jak już wspominam wielokrotnie, jeszcze gdzieś pokonać. Kto wie, może jakiś unlock za Greediera dostaniemy. Chociaż powątpiewam, bo postacie zwykłe we większości przypadków mają unlock za Greeda lub Greediera, w zależności co zrobimy w pierwszej kolejności. Ale jeszcze nie straciłem, no pierwsze serduszko dopiero straciłem. Jak będę też stracił tych serduszek wystarczająco dużo, to Dark Buma dostanę. Naprawdę, ja liczyłem na coś, co mi zwiększy damage, a nie na coś, co będzie mi pasożytowało na mnie i na całym innym społeczeństwie. Jakoś tak nie przestałem lubić Dark Buma jako towarzysza. Bardzo mało razy jakby jest pomocną, jest jednostką. Bardzo dużo razy jest po prostu irytujące. Dobra, panie Greedier, ja mam prawie full zdrowia. Ty masz prawie full zdrowia. Stoczmy epicką walkę na śmierć i życie, gdzie wygra tylko jeden z nas. I mam nadzieję, że będę to ja. Tak będąc bardzo skromnym. Skąd będziesz nawalał? Z tej strony, rozumiem. Zdrówka masz zdecydowanie mniej. My piąteczki i inne monety będziemy z ciebie zgarniać, żebyś tutaj nie stwarzał większego zagrożenia. Ty masz pół zdrowia, ja mam pół zdrowia. No, możemy próbować ze sobą, kolego, współpracować. Możemy cię zabić, ty możesz nie zabić nas. Ale widzę, że ty masz bardzo dużą chęć na zamordowanie biednej Lilith. Head of the Keeper nie będę podnosił, bo to jest szansa na to, że ja go jeszcze będę leczył. Za moje ciężko zarobione pieniądze. A z jego i z moim zdrowiem jest już tak al dente, więc mam nadzieję, że on padnie szybciej niż padnę ja. No i że zakończymy tę grę w iście zwycięskim stylu. I udało się, czy się nie udało? Czy to będzie unlock? To mnie najbardziej interesuje. Czy ja dostanę z tego unlocka? Jest! Duality has appeared in the basement. Bierzemy monetkę. Teraz mogę sobie kilka monet wpłacić. Także unlock jest, który za cholerę nie wiem co robi, ale jest. I to jest w tym wszystkim najważniejsze. A z tego miejsca, kochani, ja się będę z wami żegnał. Wiem, że odcinek był bardzo krótki, ale tak jak wspominałem, no nie wyrobiłbym się do pracy nagrywając zwykłe podejście, więc mam nadzieję, że wam się to spodobało. Czekajcie jutro o 19 na SCP The Endurance, posłuchacie, jak drze się do mikrofonu, a ja uciekam szykować się do pracy. Tyle ode mnie, trzymajcie się, na razie i cześć. Miłego wieczorku.